Witam serdecznie, okoloko z tej strony, gramy Zakonem Smoka na Holy Roman Empire. O, to będzie ciekawe. E, co możemy zrobić? Na pewno chcemy zostać w erze feudalnej jak najdłużej, żeby wykorzystać naszą przewagę militarną. Łatwe rozpoczęcie.
Ritari. Viso. Spehari. Zihu ava. Reiti. Ja.
Okej. Na razie zero owieczek, jest, są pierwsze owce.
Pochkafi. Ritari.
A wolno ci robotnicy się robią. <laughs> Ale w sumie
Spehari. Ja.
domek najpierw, potem to i to.
Reiti. Rita. Kom. Reiti. Otskafi.
O, owieczka tutaj. Idziemy.
Reiti.
No spróbujemy otworzyć Men at Arms.
Ritari.
Zobaczymy, jak nam z tym pójdzie. <laughs> Holy Roman Empire. No.
Yo.
Nasi będą silniejsi, ale
Rita.
nasz przeciwnik będzie miał ich więcej na pewno, jeżeli będzie chciał się kontynuować, kontynuować w erze feudalnej.
Ja. Spehari. Reiti.
Będzie próbował iść Fast Castle, też jest bardzo możliwe.
Spehari.
A jedzenie.
Skafi.
Chcemy przejść do kolejnej ery. Będziemy przechodzić chyba z dwoma jednostkami. Będziemy budować landmark.
Zihu ava. Ja.
Okay, jakieś jedzenie na początek jest. Jedziemy teraz tutaj.
Ritari.
Niedużo zakolejkowane.
Ja, ja. Reiti. Gam. Spehari. Yo. Pochkafi.
Jeszcze braknie nam jedzenia. Nie, nie zgrało się. Ale w sumie...
Reiti. Yo.
O, tu owieczka.
Rita.
Idziemy dalej. Teraz jedziemy zajrzeć też do jego mm, Mindwork. Weźmy też czterech. Może jak zacznie drewno zbiera-, zaczną drewno zbierać.
Spehari. Ja, ja.
Potrzebujemy jakiejś e, wojskowej pozycji.
Reiti. Zihu ava.
Potskafi.
O, będziemy podglądać teraz naszego przeciwnika.
Yo. Ritari. Gewisso. Ziehu aba.
Oj, o, za daleko. Nie to miejsce. Chłopcami słabo. Okej, jest trzech.
Reiti. Ja. Ritari. Yo.
Szukamy landmarku.
Rita. Ja.
Strasznie do przodu to złoto ma.
Yo.
Bardzo mi się to podoba. Okej. Idzie dwa town center. O.
Potskafi. Hörhein.
Będzie chciał tutaj town center. Z... Okej, to niech pierwszy już buduje.
Ja. Iwerkon. Spehari.
Zajrzyjmy jeszcze do tego rogu.
Spehari.
Strasznie słabo z owcami.
Spehari. Ja, ja.
Ej, nie, może nie było go tutaj, to jeszcze tutaj może coś zbierzemy.
Potskafi. Ah. Reiti. Ziehu aba. Ziehu aba. Gewisso. Ritari.
Zobaczmy jeszcze, czy zbiera ten kamień już, czy jeszcze nie.
Ritari.
Skona du bedarf recht.
Ja. Rito us.
No jak na razie nie widać więcej kamienia na jedzenie.
Gehoret, siehet aber danne.
Mm. Też może postaramy się zabezpieczyć jakieś jedzenie dodatkowe. Gdzie jest?
Geheißet Firma.
Idziemy tutaj na początek.
Tari re Ziehu aba.
E, to niech biegnie od razu tutaj.
Hari hier.
Szukamy dalej.
Was wünschest du? Gehoret. Behari hier. Ich rito. Ich
Oglądamy, czy buduje jakąś armię, czy nie. Widzimy, że zbiera drewno.
Us. Ja.
Na pewno na coś będzie to zbierał.
Ritari re.
E, może jeszcze jednego sobie dajmy i teraz...
Weliche Wisso.
No tutaj prawdopodobnie już w piątej minucie może mieć całkiem sporo tego złota. Już, już będzie blisko.
Ja. Bin bereit zu dem Kampfe. Ritari re Ziehu aba.
Wracamy. Okej, to też się nastawiamy na... Ojejku.
Reiti, also balde. Ja, ja. Ja.
Tutaj i to trzeba zrobić.
Botskafi. Unter Beschuss, Gefahren!
Jest sto. Jest, stawia landmark. Nie, baraki, okej.
Geheiße werden gehorchet.
Tu mi podbiegnij tutaj.
Bardzo dobrze, zmusiliśmy go do wydania złota.
Also bald.
Co robimy?
Ja, in Amnu.
Tutaj jednostki.
Ritari Reiti. Vergehen Butaska.
A! Nie! Nie! Okej, straciliśmy. O kurde.
Ein Aron Siorunu. Erwerbe nur. Ja.
Więcej na złoto.
Ritu us.
Ein Arenti Abada.
Co tu się dzieje z tym?
Du bedarfest es?
Okej, tu mamy źle, źle rzeczy robimy.
Behari hier.
Dawaj. Ja, bach.
Ich töte in deinem Namen! Ich jage den Widersacher!
Damy kolejnego.
Was wünschest du? Schlage den Feind nieder! Ich führe die Geheiß aus! Holt den Feind!
Myślę, że to była dobra wymiana za tyle villagersów. <laughs> Okej. Zbierzmy nasze jednostki razem. Tutaj.
Welcher Bootskaffee?
Więcej na złoto teraz musimy wysłać. W sumie za dużo na jedzeniu jest. Wracajcie tutaj.
Du bedarfest es?
To złoto trzeba podciągnąć i ten domek dobrze, że się buduje. Zbudujemy od razu kolejny.
Welcher Bootskaffee?
Scout. Idziemy zajrzeć tutaj.
Behari hier.
E. Tych Men at Arms wyślemy też tutaj. Okej.
Der Fiend!
Du bedarfest Ziuru.
Fianten nah! Ihr Männer, ein Bein vor dem anderen. Ja, ja, verstanden. Ich folge immer Geheißen.
No, z tym złotem jest strasznie ciężko. Powolutku, powolutku. Czy trzeba szybciej. Scoutem jedziemy, patrzymy, co on tam robi. Jest bardzo wszystko na ostatni moment. Ale Spearmanów możemy wybudować kilku na wszelki wypadek. Okej, Archery Range będzie szedł crossbows.
Ich folge immer Geheißen.
No to w sumie Spearmanów możemy budować, ale trzeba więcej też drewna. No, ostatni zrzut.
Ja, Reiti, aber.
Eee, katedra. Katedra.
Geheiße Quimman.
I was wyślemy tutaj. Idziecie zabić tego bora. A, wiedziałem, kurde. Idziemy tutaj. Gdzie będą twoi prelaci, kolego? Eee,
Ihr Männer wisset, was kommt. Welcher Verstanden? Marschieren zum Siege!
Geheiße Quimmer.
Du bedarf es
Mm, dajcie mi tutaj jazdę też.
Sollten bereit zum Aufliegen!
Okej, nie przejmuj się nimi. Masz się przejmować tym.
Ja, schön bilden.
Etwas Arbeit zu
A, kurde, tego. Dawaj go osiem.
Alle ziehet aber
E, co robicie? Tutaj jest. Trzeba postawić ten. Co ci ośmiu robi? Nic nie robi. Okej, więcej.
Was soll getan werden?
Też pójdziemy po to, na tą stronę kolejnym. Okej, jazdę. O, Landsknechtów dajmy sobie i zupgrade'ujmy tych. Jedzenia nam brakuje. Mm, jazdę. Jedzenie dalej. Kurczę, ciężko z jedzeniem.
Was wünschest du? Was? Gehäse zum Fortziehen! Ich Mein Speer ist bereit.
Mm, próbujemy wziąć jeszcze ten. Okej, okay, możemy zrobić konnicę. Zrobimy konnicę. I jednostki zbierzmy tutaj. Zobaczymy, jak się uda. Będzie chciał coś robić. Na pewno będzie chciał iść w crossbowmenów, bo tutaj cisnęliśmy. Przynajmniej to, co ja bym zrobił, chciał zrobić. Okej, przyspieszymy to. O, ten stoi i nic nie robi. Wracaj. I pilnuję tutaj. O, cudownie.
Hast du Befehlche? Verstanden.
Landsknecht. O, konnica niech jedzie tutaj.
Seid bereit, ich tue das. Ich werde. Verstanden. Schick mich vor, ich tue das. Kriegsknechte warten! Speer, Landwehr, ich ziehe hinab. Gehäs für die Folge Gehäs. Geschüsse kommen!
Dawaj więcej konnicy. Powinniśmy ich zupgrade'ować. Nie! Okej.
Was soll ich tun?
Okej, zbieramy jednostki. Mamy, nie mamy jednostek. Jeszcze jedno i upgrade.
Gehöret, zieht ab und
E, jedzenia potrzebujemy. Tutaj niech idą na jedzenie. Ile mamy tych reliktów? Całe dwa. To jest ostatni sporny. To myślę, że ty już pójdziesz. Już nie ma spornego. Okej, czyli wygrał walkę o relikty. Zbierzmy jednostki razem. I Landsknecht. Kolejny Landsknecht możemy wziąć. Jeszcze jednego Landsknechta. Nie gramy w jego grę. E, domek. Tutaj na jedzenie. Mhm. Z jedzeniem mamy problem. Cały czas.
Zieht zum Geheiß. Gut, bin unterwegs. Das soll mich überleben. Wo wir das nun?
Was wünschest
Bereit, etwas Arbeit zu tun. Gehöret, zieht zum Arbeitsziehen, Lüt.
Się skończyło. Gdzie teraz? Musimy iść na to niestety.
Was soll getan werden?
E, upgrade dla Landsknechtów i obrona przed strzałami na wszelki wypadek.
Was soll getan werden? Ihrem Wunsch. Ich werde das für
E, kolejny domek. Ile kosztuje? czterdzieści drewna.
Das soll mich überleben.
Ale jedzenia nie mamy.
Bereit, Sie haben nach
Okej. Okay. Jedziemy z atakiem. Udało nam się na początku zabić trochę tych villagersów. Może to nam pomoże. O, wheelbarrow nie mamy. Cudownie.
Bereit, etwas Arbeit zu tun.
Okej.
Gehorchet alle.
Spadajcie mi z tego i tutaj zjedzcie to, co jest tutaj. Jedziemy.
Landsknecht, bereit für Dienst. Kommet zur Ordnung, Gehäs, kommet zur Marsch, Gehäs, Ritere. Dem Riete gesetzt, Ritere bereit, zum Abziehen. Landsknecht, Ritere festgesetzt und bereit. Ritere festgesetzt, Riete nun vor. Bereit zum Abziehen. Kommet zum Vorgetappt.
Idziemy dalej tutaj. Teraz pod town center. Dawaj, blokujemy. Okej, teraz można trochę tych... Okej, chyba idziemy więcej złota tutaj.
Dorfmann bereit. Auf dazu, Besuch Ich sammle Holz.
I z jedzeniem. Domek. Nie, co?
Seid bereit? Nach
Okej, chyba możemy tych knightów porobić teraz. I landsknechty. Okej, nie, nie, nie siedzimy tutaj, jedziemy dalej, szukamy.
Mm-mm. Nie to. E, wheelbarrow. Kolejnego knighta.
Zieht zum Gewehr von.
Okej, więcej knightów. Okej, to jest e, jeszcze kilka knightów. Okej, wracamy, uciekamy stąd, uciekamy! Nie wiem, czy niepotrze- niepotrzebnie tracimy jednostki. Okej, zbierzmy wszystko, co mamy. Eee, tutaj.
Was soll gemacht?
Natchnieni wojownicy, oczywiście, popro- bardzo proszę. Okej. trzydziestu czterech na jedzeniu. Nie, nie idziemy w workshop. Teraz pójdziemy trochę może w re, e, jednostki zasięgowe. Zbierzmy wszystkich razem. Jeden. Dajmy to jedynkę. O nie. Zostańcie na tym. I to będzie jedynka tutaj i idziemy z tym atakiem.
Zieht zum Geheiß,
Okej, tu jedzenie się skończyło. Szukamy kolejnego. Nie ma kolejnego miejsca do jedzenia.
getan.
Na drewno, a tutaj weźmiemy kilku i zbudujemy farmy dookoła.
Ich lasse das ein. Bereitet euch auf. Wir ziehen hin, Dorfmann.
O kurde, był przygotowany na to, okej. Budował dodatkowe town center. Okej, to Knightów tutaj wysyłamy. E, postawi... Oj, mieliście rąbać, rąbać drewno. Pójdziemy teraz w to. Tutaj bardzo dużo armii straciliśmy. Idziemy tutaj. Trzeba jednak iść w kolejną erę albo w... Albo w e, oblężeniowe rzeczy.
Tu jest jedzenie. Nawet go nie dotknął. O kurde. E, Okej.
Das soll mich überleben.
Kuszników. Weźmy sobie upgrade do budowania ramów.
Das soll mich überleben.
Okej, zbierzmy armię. Tam miał Landsknecht, crossbows.
Bin bereit! Ich gehorche deinem Geheiß! Unter Beschuss gefahren! Ich jage! Ich marschiere zu deinem Befehl!
Mhm. Crossbows.
Arbeit zur Tour.
Nie, w sumie tutaj to nie jest dobre miejsce. Idziemy. Chodźmy tutaj.
Was soll getan? Dann aber nach Geheiß.
Upgrade'y do jedzenia też by się przydały.
Zieht zum Geheiß. Höret ab, zieht zum Abziehen, Lüt.
Mm.
Zieht ab, Lüt.
Robimy workshop.
Ja, ja, bereit nach Geheiß.
I produkcję też z przodu będziemy potrzebować.
Ich werde das für dich errichten.
On to widzi. On to widzi wszystko, bo ma relikt.
Zieht zum Geheiß, aber
Tu się jedzenie skończyło. Zabudujemy farmy. Domków potrzebujemy.
Was soll ich flicken?
Więcej domków potrzebujemy. Teraz
Was soll getan werden?
Schick mich fort. Horchet alle.
Gehöret alle. Ich lasse das alsdann.
Gut. Was soll ich flicken? Hast du Befehl? Marschiere laut deiner Bestellung. Bereitet euch. Geheiße. Bereit zu dem Kampf. Zieht zum Geheiß. Geheiße kommt.
jak tutaj jest? Ok, weźmiemy ten upgrade, zbuduj domek, a potem zbuduj tu farmę jeszcze jedną.
Bereite auf Arbeitskultur.
Pięciu nic nie robi.
Gehorchet alle, gehorche deinem Geheiß. Ich werde das für dich errichten.
Zacznijmy zbierać kamień. Upgrade'y. Wywalimy jeszcze jeden.
Gute Leistung meinerseits. Schick mich fort. Bereitet ihr Geheiß.
Bierzmy armię tutaj.
Gehorchet alle.
Domek kolejny, kolejny.
Gehöret alle. Schick mich fort.
Okej, okay.
Gut, was soll ich
Postawimy własną wieżę, żeby też widzieć, co on tam zbiera.
Höret zu. Wir gehen zu. Höret alle. Ich lasse das alsdann bauen.
Bergmann.
Geheiße kommen.
Marschiere, Soldeniere! Fürwärts in den Kampf! Der Feind schießt auf uns! Was sein Befehl wird gehört! Ritter, lasset uns eine Lust zur Liebe! Was nach Geheiße?
Okej, poddał się. Good game, well played. Mhm. Okej. Okay. Silne jednostki dały nam pozycję, tak mi się wydaje. Też owieczek nie pozbieraliśmy wystarczająco. No ile tu mamy jednostek? dziesięć, piętnaście, no jakieś dwadzieścia jednostek, to jak armia jak czterdzieści. I produkcja tutaj, tu jest więcej. Zaznaczymy wszystko. No całkiem spora armia jak na order e, e, Zakon Smoka. No i tutaj na początku, gdzie budował tą wieżę, nie powinien, nie wiem, powinien ją wybudować wcześniej albo coś w tym rodzaju. Zaraz po tym, jak zobaczył pierwszego, pierwszego zbrojnego, bo tutaj chyba stracił czterech czy pięciu villagersów tylko po to, żeby wybudować wieżę. No i też nie poszedł na żadne e, surowce na zewnątrz poza swoją bazą. Wiem, że próbowałem go cisnąć, no ale tak czy siak powinien próbować. Bo no, to daje całkiem sporego boosta. Jeszcze raz, a chyba zawsze to powtarzam, że, że surowce poza naszą bazą są lepsze niż te, które musimy wybudować sami, czyli farmy. No, dziękuję, do zobaczenia, Okoloko pozdrawiam, do zobaczenia w grze następnym raz, razem.